Kto przejmie władzę nad piratami? Tego dowiecie się w tym oto materiale, ponieważ właśnie dzisiaj robimy Wojnę Piratów. Będą walczyli ze sobą piraci. Mamy oczywiście Darryla, Penny, mamy jeszcze na przykład takiego Kolcika, Carla, Gina. Piratów jest sporo, Penka, dobrze znana, Tick dobrze znany, także będą piraci walczyli. Wygrywa pirat z dwoma winami, także zobaczymy, kto przejmie władzę nad wszystkimi piratami i okaże się najlepszym piratem. Ja na start lecę tym piracikiem, zobaczymy, jak to się skończy. Oczywiście proszę dać gotowość, a kto jest piratem, to wiemy oczywiście z zwiastunu naszego Brawl Starsa, który był kilka chyba już miesięcy temu, przy okazji jednego z Brawl Talków. Jak coś nie ma się teamowania, nie ma się teamowania, każdy jest solo, ten sam skin, ten sama postać, ta sama postać się nie teamuje, także proszę na to zwrócić uwagę. Tutaj widzę, że dużo Darryli jest, ale tylko jeden wygra, tylko jeden wygra. To to będzie, zobaczymy. Na razie mam 3 powerki, więc jest dobrze. Dobra sytuacja u mnie. Wow, Dixon wleciał mi tutaj. <laughs> I co, Miko Max? Nie tak łatwo, nie tak łatwo. Byłem na to gotowy, byłem gotowy na ucieczkę. Tutaj działeczko jest, ale to działeczko trochę nie przeszkadza. <laughs> A już myślałem, że dostanie tymi bombami, ale nie dostał. Tu mamy Gina u góry. Tutaj Penka, dużo Darryli jest. Stawiam na Darryla, że to wygra, no bo w sumie nim zagrałem, więc fajnie jakby on wygrał, ale zobaczymy. Zobaczymy. Mamy tutaj jeszcze Penkę. Tam był jeszcze Carl u góry. Także spróbujmy Penkę załatwić. No i po Pence, co nie? Penka rozwalona. Także lecimy, lecimy na kolejnych przeciwników. Zostało 4 przeciwników mi zostało. Uhuhu, Dixon kampił tutaj w krzaczkach i tyle powerków zdobył, że chyba on wygra i chyba Darryle wygrają dzięki niemu właśnie. On to tak przykampił w krzaczkach, że sporo powerków ma i w ogóle Jean tam jeszcze żyje. Jean żyje, kto by się spodziewał, że jeszcze Jean żyje. Mamy jeszcze Carla, no i Darryla, czyli dwa Darryle i jeden Carl, no. To już wiadomo, że będzie punkcik dla Darryla. Od tego Dixonika to raczej nikt nie załatwi, bo on ma 9 powerków. Ale kto wie, kto wie. Kto wie. O, Dixonik oberwał. Czyżby Carl i Darryl się skupili na Dixonie razem, czy ze sobą zawalczą? Bo ze sobą jak zawalczą, no to Dixon wygra, ale jakby z nim zawalczyli, to w sumie mają szansę go pokonać. Ciekawe, ciekawe jak to wykombinują. Ciekawe jak to wykombinują. O dobra, tamten w krzakach kampi i czeka. Czyli grają na czas, grają na czas tutaj. Wszyscy na czas, wszyscy się trzymają. No Carl tutaj walczy o reprezentację Karlów jako wodzów właśnie naszych piratów, a Darryle jako Daryli. No i podjeżdża Carlito dojechany, także pierwszy punkt dla Darryla. Gratuluję Darrylu. Także wychodzimy z tej giereczki, zmieniamy oczywiście mapę i lecimy kolejne starcie piratów. Tym razem kto wygra? Przekonamy się za chwilę. Ja polecę sobie piratem. Którym by tu piratem polecić, kochani? Polećmy sobie...
A polećmy tym piratem. Ten piratek jest spoko, mi się podoba. Także lecimy, lecimy. Dawajcie gotowość. Zobaczymy, który pirat tym razem wygra tą giereczkę. I zobaczymy, który pirat ogólnie przejmie dowodzenie nad wszystkimi innymi. Jak coś, odcinek jest nagrywany z widzami z Discorda, więc serdecznie zapraszam. Linka macie tam na dole, wpadajcie, ponieważ i wy możecie wystąpić w takich odcinkach. A jeżeli chcecie kolejny taki odcinek, zostawcie łapeczkę w górę, 500 łapek w górę i zrobimy coś podobnego do tego. Także lecimy, lecimy, kochani. Dobra, i uwaga. Dobra, na luzie, na luzie. Mamy pierwszego powerka. Pierwszy powerek. I najgorzej, bo tu jest ten. Ja nie chcę tu zginąć tak za bardzo na początku. Uwaga. Aj, penka, penka. Tam na dole jest. Jeszcze ticzek jest. O, pierwsza stika chyba widzę. Dzisiaj. Dobra, mamy dwa, mamy dwa. Jest dobrze, dobra sytuacja. Dobra sytuacja, dobra, tika podjeżdżamy. Ajajaj, nie doszło, nie doszło. Ani trochę. Oj, ścina mi tu postać trochę. No niestety, ale jest dobrze, już jest już dobrze. Pokalinka, pokalinka, dobra, pokalinka, trzeba uważać na niego. I jest git, mamy teraz ulcika. I dajemy tu jak nic. A ja lecę sobie tu. Oj, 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 Darylek mi tu wjechał. Darylek mi wjechał i Penka wjechała. Ale czy Penka zabije tego Daryla? Zabiła. W sumie, tak, zabiła, zabiła. Moje działko w sumie go zabiło, więc pomściłem po śmierci, pomściłem po śmierci przeciwnika. I tutaj widzę, że jest Darylek. Jest Darylek, jest Tick jest. O, co ciekawe, jest jeszcze Tick i Penka gdzieś jest chyba na gierce jeszcze, z tego co kojarzę. Także mamy walkę trzech postaci, ale kto jest czwartą? Czyżby jakaś powtórka, czy coś całkiem innego? Może jakiś kolcik się trafi? Zobaczymy jeszcze, bo w sumie czwartej postaci nie widziałem. Dobra, i tutaj Tick jest podjeżdżany. I czy Tick zginie? O, może Tick zabije? Nie, nie zabije. Rozwalił mu główeczkę bez problemu. Ale gdzie są inne postacie? Wszyscy się chyba po krzaczkach kampią, bo oni tu się biją, a nikogo poza tą dwójką nie widzimy, więc tam ci się muszą gdzieś po krzaczkach kampić. Nie wiadomo gdzie, ale na to wygląda i chyba właśnie to robią. I tutaj Darryl dojechał Tika, także dwa Daryle. I gdzie jest trzecia postać? I kim jest trzecia postać? To jest ciekawe, to jest najciekawsze pytanie, na które w sumie nie poznamy odpowiedzi, póki nasz Miki nie zawalczy, bo w sumie tylko jego widzimy na razie. I tu jest Darryl. Trzy Daryle! No to kochani, wszystko jasne. Daryle wygrały starcie piratów. Kto by się spodziewał, no w sumie było do przewidzenia, było do przewidzenia. Także co? W tym filmie to było na tyle. Pokazuję czat. Można pozdrowić odcinek, pozdrawiajcie sobie odcinek, ponieważ w starcie piratów, wodzem piratów zostaje finalnie nasz Darryl. Darryl się okazał najlepszym piratem. A w tym miejscu, kochani, jak jesteście nowi, to zostawcie subskrypcję na kanale, kliknijcie w ten czerwony guzik na dole filmu, aby być na bieżąco z moimi materiałami, ponieważ lecimy po 15 tysięcy do końca miesiąca, a jeżeli uda wam się to wbić, To będzie jakiś specjał, niespodzianka, więc lecimy, kochani. No i pamiętajcie o łapce w górę. Także trzymajcie się i do zobaczenia jak zwykle o godzinie 14:30. Także hej!